w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
W dniu dzisiejszym kolejny już raz organizujemy jarmark produktów regionalnych przed naszym budynkiem Starostwa Powiatowego w Kole. Jest to inicjatywa pana starosty Roberta Kropidłowskiego. Zamierzaliśmy zapoznać lokalnych producentów żywności oraz wyrobów artystycznych z naszymi mieszkańcami. Jest to doskonała okazja, aby spróbować produktów z naszych pól, sadów, czy też zakupić produkty wykonane w lokalnych warsztatach. Jest to kolejny już trzeci jarmark produktów regionalnych. Planujemy, aby impreza ta stała się cykliczna i odbywała się dwa razy w roku przed świętami wielkanocnymi oraz przed świętami Bożego Narodzenia. Serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa do skorzystania z naszych produktów regionalnych powiatu kolskiego.